Witam. Dzisiaj kolejny odcinek poświęcony no, aktualiom, yy, czyli problemowi edukacji, strajkowi nauczycieli. Jak wiecie, zamieściłem dwa filmy do tej pory, yy, filmiki o, yy, dotyczące edukacji. Yy, znaczy w zasadzie więcej, trzy, ale yy, jeden dlaczego nie popieram strajku nauczycieli, drugi niedawno, kilka dni temu, yy, że nie zgadzam się na traktowanie naszych dzieci jako zakładników. I teraz słuchajcie, kontynuacja tego i myślę, że teraz będę dwa, trzy tygodniowo filmy na ten temat nagrywał, dopóki jakby te, te, temat się nie wyczerpie. No na szczęście jest w tej chwili godzina yy, praktycznie po, yy, no prawie w pół do piątej, kiedy to nagrywam. Wiadomo już, że egzaminy gimnazjalne w przytłaczającej większości szkół się odbyły, z jakimiś tam lekkimi perturbacjami, wolontariusze byli i tak dalej, ale odbyły się, co jest najważniejsze dla dzieci, bo, bo dzieci są tutaj najważniejsze. Moi drodzy, zanim przejdę do podsumowania tego, ten odcinek nie będzie długi, chciałbym, <laughs> chciałbym tylko powiedzieć tak. Słuchajcie, zamieściłem, zamieściłem kilka postów na, na Facebooku i powiem tak, no, stosunek osób popierających moje, moje tezy do przeciwników na, pod głównym postem, który zamieściłem, to był sto do trzech. Czyli przeszło sto na jakby popierających mnie, trzy przeciwko. No więc jeżeli ja słyszę, że nauczyciele mówią, że mają olbrzymie poparcie rodziców, to nie wiem, gdzie ono jest, bo ja tego nie widzę. Znalazłem wśród, w gronie swoich osób, ludzi, którzy, znajomych na Facebooku, znaczy takich, których znam, a z którymi nie utrzymuję w tej chwili kontaktu, ale wiem, że gdzieś tam na Facebooku pojawiali się z, z tymi znaczkami popieram strajk nauczycieli. Nawet moja starsza córka też, też tak się oznaczyła. Kocham ją bardzo, <laughs> niezależnie od tego, co zrobi. Ale myślę, że duże, <laughs> w dużej mierze na, na, jako odruch, odruch protestu przeciwko tacie, z którym ostatnio <laughs> troszkę na noże jest. Ale ja to rozumiem. Młodzi się buntują. Moi drodzy, <clears throat> więc jak powiedziałem, no, jednoznacznie pokazuje to, że, że większość ludzi, y, którzy nie są nauczycielami, popiera moje stanowisko. Ale słuchajcie, <laughs> miałem też korespondencję taką, y, która mnie ubawiła, no bo dlaczego? Ja nie będę tutaj podawał oczywiście nazwisk osób, z którymi koresponduję, tylko że <clears throat> no one dość dobrze oddają miałkość stanu nauczycielskiego, bo z tego co, no jestem przekonany, że jeden i drugi, jedna i druga osoba e, są nauczycielami. Jedna osoba niedawno zaproszona e, przeze mnie na Facebook, na Facebook, e, na moją, na mój fanpage, tam znalazła post. Panie Adamie, ja zaraz usunę pana ze znajomych. Właśnie wysłuchałem, co pan bajdurzy na YouTube. Pan nie ma szacunku do siebie. Co za bzdury pan opowiada. Co ma do rzeczy status nauczyciela z poprzedniego wieku? Przecież ci ludzie już dawno są na emeryturze. Opowiada pan takie bzdury, że aż wstyd mieć pana w znajomych, dlatego wyrzucam natychmiast. Powinien pan zamiast coś puścić w obieg, najpierw dać to komuś do, do, do rzesłuchania. No, tak, tak czytam, jak jest napisane. Ale im więcej pan się y, ośmiesza, tym lepsze, lepsze robotę robi pan, robi dla nauczycieli. Po prostu widać, jakie jest podejście i w jakiej atmosferze głupoty pracują. Yy, odpowiedziałem, Pani Anno, oczywiście to wolny kraj, na szczęście byłaby Pani jednak zdziwiona, gdyby zobaczyła, jakie mam poparcie w sieci. Pozdrawiam, nie traktuję tego osobiście. Widziałam, jakie y, ma Pan poparcie. Cała rodzina i sąsiedzi. Yy, Buźka. Proszę zobaczyć nakładki z poparciem dla nauczycieli. Rodzice dają wsparcie nauczycielom jak mogą. Okej, następna, następna, następny wątek. A to, co pan proponuje, rozwiązania siłowe za pomocą policji, to dramat. Pan jest zwykłym, podłym komuchem i stalinistą. Cały czas myli się panu epoki. Mylo, yy, myla się panu epoki. Czas na emeryturę, bo mózg naprawdę się panu lasuje i to mocno. Żegnam. Mam nadzieję, że pana ktoś wywiezie na taczkach i wrzuci na YouTube. To dopiero początek mojej walki z sitwą nauczycieli. To mój komentarz. Powodzenia. Polecam dobrego psychiatrę. Z wiatrakami też pan może powalczyć albo zawracać rzekę kijem, jak pan się, jak, jak się, jak się pan na starość nudzi. Ale ciekawszy jest Uniwersytet Trzeciego Wieku. No, mam nadzieję, że tam nie uczą tacy ludzie jak pani, która to pisze. Ale jak pan się lubi ośmieszać, to droga wolna. Ten filmik o tym, jak to drzewiej bywało, wysła, wysłałam już znajomym. Niech się pośmieją, jak pan argumentuje protest za moich czasów. Protest, jak pan argumentuje protest. Za moich czasów brano łapówkę, a za moich czasów to pisano na tabliczkach węgielnych. Węgielnych. Ha, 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 ha. E, <laughs> powodzenia. Polecam dobrego psychiatrę. Mm, tak. E, no ja napisałem... Dzie, e, tak, tak. Ja to rozsyłam, nawet wspólnie ze znajomymi obejrzałam. Popcorn, cola i paluszki, wspólne ogl- ogl- oglądanie kabaretu. Oczywiście bez O M i tak dalej. Jedynie, pa, e, oczywiście bez, wszystko z małej litery prawie, że jedynie pana dzieciom współczuję, bo to przykre mieć ojca, który publicznie się ośmiesza. Naprawdę przykre.
Nie ma... E, dziękuję. To jest moje już. Ja podziękowałem pani. Nie ma za co. Proszę wyciągnąć wnioski. Nigdy nie jest za późno na, na opamiętanie. E, serio. Jest wiele fajnych rzeczy, które można w życiu robić. Słuchajcie, no ja niestety jestem człowiekiem starej daty i y, jak dlatego pisanie y, <laughs> es em esów i, i w komputerze zajmuje mi więcej czasu, bo ja niestety y, piszę e, o, y, <laughs> robię kropki, zwracam uwagę na duże litery, dlatego no nie mam szans w konkurencji na szybkość komentarzy y, z młodymi, y, ale nie mam zamiaru tego, tego zmieniać, bo jestem jaki jestem. Natomiast powiem tak, no jeżeli naprawdę nauczyciele y, reprezentują taki poziom jak ta pani, y, no to połowa do zwolnienia. Do zwolnienia. No i teraz, ale lepszy, jeszcze lepsza jest pani, która, która, która na, na YouTube na mnie skomentowała. Nie, nie będę mówił o Sabie, bo dla, dla Saby muszę zrobić oddzielny, bardzo sensowna osoba, muszę zrobić dla niej oddzielny filmik. Znaczy nie dla niej, ale w związku z komentarzem, który ona nam napisała pod moim adresem. O, o, to mi się zamknęło, przepraszam. Tak, tak, tak. Pana nikt już nie będzie szkolił, bo to próżny trud, daremne wysiłki, pan już jest spisany na straty. Niejaka da, tam da, Danuta, okej. Pierdoli pan tak, że nie da się tego słuchać. Powoływanie, ale starego, powoływanie się starego dziada na to, co było za jego dzieciństwa, nijak się ma do tego, co dzisiaj. Mhm. E, no później jeden z moich <laughs> zwolenników napisał, niech się pani uciszy, na co pani Danuta odpisała, raczej niech ten człowiek się uciszy, ale na szczęście nikt go nie słucha, a jak słucha, to łapki w dół w większości. Ha, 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 ha. Trzeba być kompletnym debilem, żeby gadać tak od rzeczy, a jako argumenty przytaczać, co było za jego dzieciństwa. Czekam na argument, że dinozaury biegały w ogródku. Ha, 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 ha. <laughs> Nie będę... E, e, no ja jej napisałem, tak, no nie zachowałem się pewnie ładnie, ale no cóż, cóż odpisać takiej kobiecie, prawda? Polemika z panią byłaby czymś takim jak używanie gnojówki do pozbycia się zapachu potu. Pozdrawiam. Na co pani? No tak, pan rzeczywiście jest oderwany od gnoju i tylko taki poziom pan rozumie. No to niech pan przerzuca ten gnój. Trochę smrodu pan, smrodu pan narobi, ale poza gnojowisko pan nie wyjdzie, więc może pan sobie po tej kupce gnoju poskakać. Powodzenia. Eee... O, widzę, że łapek w dół przybyło. Gościu powinien się zaorać ze wstydu. Mhm. No, komentarz osoby bezstronnej. O, widzę, że kultura nauczycielska i tak dalej. No słuchajcie, e, proponuję, no i znowuż ta sama pani. Proponuję zacząć mówić nie o tym, co było dwadzieścia pięć lat za czasów jego córki, ale zacząć mówić, co było w czasach dinozaurów. A, idzie, a ja idę po popcorn i trochę się zabawię. Ten popcorn się pojawia tutaj. Słuchajcie, e, moi drodzy, tak, no poziom e, Żenujący. Wszystko złe, co myślę o części nauczycieli, jest, jest jakby aktualne. Ja nie będę, słuchajcie, chciał, nie będę tego już jakby komentował, ponieważ będę teraz zamieszczał częste, post, częste posty na ten temat i, i, i filmiki. Dlaczego? Słuchajcie, wpadłem na pomysł i mam nadzieję, że spróbuję zorganizować poparcie w sieci. Jak powiedziałem, na szczęście wydaje się, że egzaminy przeszły bez problemu. Mam nadzieję, że poniedziałkowe egzaminy ośmioklasistów, których, których, do których ma przystąpić także moja córeczka, też przejdą bez, bez problemu. Moi drodzy, drodzy, niezależnie od tego, kiedy i jak ten strajk się skończy, e, proponuję, żeby mm, na tym nie poprzestać. Edukacja naszych dzieci jest zbyt poważną sprawą, ponieważ wpływa na rozwój całego kraju, nie tylko nasz, ale całego kraju. Dlatego proponuję stworzyć Związek Rodzicielstwa Polskiego e, w przeciwwadze do Związku Nauczycielstwa Polskiego, organizację non-profit, nie wiem jakby tego nazwać, słuchajcie, no ja tego nie mogę zrobić ze względu na moją przeszłość. Ci, którzy oglądają mój kanał, no to wiedzą, że, że, że ja chętnie mogę organizować marketingowo, mogę wspierać i tak dalej, natomiast no ja nie mogę być twarzą, bo <laughs> no bo nie mogę, bo na, zrobiłem w życiu to, co zrobiłem i, i to będzie mi się odbijało czkawką przez, odbija się czkawką od czterdziestu przeszło lat i, i, i do końca mojego życia tak będzie, więc, więc po prostu nie mogę. Natomiast i nie chcę zresztą. Natomiast słuchajcie, jestem w stanie tyle czasu, ile trzeba poświęcić na to, żeby, żeby wspomóc. Nie wiem, fundacja, stowarzyszenie, słuchajcie, i chciałbym, żebyśmy zrobili to we współpracy z nauczycielami, tylko z, z naprawdę nauczycielami, bo ja, ja jestem ostatnią osobą, która jest przeciwko nauczycielom. Ja jestem przeciwko złym nauczycielom. Tylko i wyłącznie. Jestem za tym, żeby po prostu nastąpił przesiew. Ponieważ wydawało tak nam się, że może on nastąpić naturalnie, no więc nie, nie nastąpi naturalnie. Przez takie organizacje jak Z N P nie nastąpi naturalnie, więc musimy go wymusić. Jestem za tym, żeby ci nauczyciele, którzy chcą pracować i którzy są naprawdę dobrymi nauczycielami, e, zarabiali nie tysiąc złotych, ale trzykrotnie, czterokrotnie więcej niż zarabiają. I jestem przekonany, przekonany, że oni będą też chcieli poświęcić nawet czterdzieści godzin, nawet z tymi dodatkowymi, niekoniecznie to osiemnastogodzinne pensum, żeby móc zarobić więcej i jednocześnie, żeby cieszyć się efektami swojej pracy, bo to przecież serce rośnie, jak widzi się, jak te dzieci idą, idą w górę, prawda? Żeby nie było tak, że przychodzi trzech fantastycznych, pięciu fantastycznych nauczycieli do szkoły i po prostu ta siłą bezwładu są wchłaniani przez to bagno przeciętności, które tam panuje.
Bo te nogi się zapadają i po prostu jest, są wsysani. Wiecie, to jest taka, takie, ta, ta, to, to, to towarzystwo, takie wa- wampiry energetyczne, które po prostu tą, tą swoją przeświadczeniem o bezwładności, niemocy sprawiają, odbierają innym energię. Sami nie robią nic, ale potrafią odebrać znakomicie energię in, innym ludziom. Słuchajcie, przecież jako rodzice jesteśmy w stanie to wszystko kontrolować, przecież my wiemy, co się dzieje. Przecież ja wiem, kiedy moja córka przychodzi i, i opowiada, chociaż w tej chwili ją widuję stosunkowo rzadko, bo, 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 bo już od paru lat nie mieszkamy razem. Ku mojej, ku mojej boleści wielkiej, ale, <clears throat> ale słuchajcie, jak się spotykamy, to ona mówi. Ona mówi, ja wiem, który, który nauczyciel jest słoneczkiem, jak to ona mówi, yy, czyli no sami wiecie, co może być, yy, co może stać za, za, za określeniem słoneczko, a Zosia jest naprawdę wybitnie rozwiniętą intelektualnie osobą czternastoletnią. Zasługa w tym głównie tatusia. Pochwalę się nieskromnie, ale, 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 ale tak jest po prostu. I y, oczywiście jej także, no bo ona w, mogła, mogła to, y, mówiąc brzydko, olać i, i, i nie czytać, ale, ale no, czytała tak jak ja kiedyś jedną książkę dziennie przez wiele lat i, no i są tego efekty. Jestem z niej bardzo dumny. Zresztą w ogóle jestem dumny z, z swoich dzieci. Y, no moje życie jest takie, jakie, znaczy było takie, jakie było. Zrobiłem mnóstwo złych rzeczy, ale no, dzieci udało mi się wychować naprawdę dobrze. Znaczy, no nie, nie, no bo wychowywałem je razem z żoną, prawda? Ale, ale no jestem z tego bardzo, jestem z tego bardzo dumny. Moi drodzy, a więc stwórzmy związek, nie wiem, stowarzyszenie, ale Związek Rodzicielstwa Polskiego wydaje mi się brzmi sensownie. Przecież nasze, jak powiedziałem, nasze dzieci nam opowiadają. Jestem za tym, żeby zrobić naturalny przesiew, to już mówiłem. A jeżeli, znaczy nie naturalny, bo on nie będzie naturalny, prawda? Musimy kontrolować, no po prostu trzeba stworzyć, ja, ja to będę rozwijał tą myśl, ale to, są, to jest to, co mi przyszło wczoraj wieczorem do głowy, już w zasadzie już zasypiałem i nagle się obudziłem i czy no, nagrałem na dyktafon tą myśl i, i, i że, bo, bo to czasami takie rzeczy uciekają. I ten Związek Rodzicielstwa Polskiego niech powstanie. Niech powstanie i walczmy o nasze dzieci i walczmy o przyszłość kraju, bo to jest coś, o co naprawdę wal- warto walczyć jak o nic innego. To są, to jest krew z naszej krwi, kość z naszych kości i, yy, i przyszłość, przyszłość, przyszłość narodu, przyszłość Polski. Jeżeli chcemy, żeby kraj był fantastycznym krajem, takim, na jaki, na, na jaki zasługuje, to musimy walczyć o nasze dzieci. Yy, To na tyle. Myślę, że za trzy dni pojawi się kolejny film, gdzie ja dopra- doprecyzuję już y, jakieś tam moje pomysły. Mm, No, moi drodzy, jeszcze raz. Wiecie, to co ja mówię, to jest takie niewyreżyserowane, spontaniczne. Ja oczywiście ja mógłbym kręcić filmiki, naprawdę mógłbym, uwierzcie mi, e, takie jak, jak się pojawiają na e, YouTubie, gdzie no nie ma żadnego y, e i tak dalej. Ja staram się, żeby było mniej, ale ja jestem, jak mówię, emocjonalny, ja nie chcę, się, nie, nie chcę z tego rezygnować. E, mówię do Was e, tak, jak się powinno mówić. Z serca do serca i, i my, mam nadzieję, że to czujecie. I jeżeli trzeba zrobić jakąkolwiek pracę, włożyć, to jestem w stanie to zrobić. Poświęcić swój czas, poświęcić swoją energię, a mimo sześćdziesięciu trzech lat jej mam sporo. Parę lat nie pracowałem, byłem chory, więc w tej chwili naprawdę e, kipię, kipię energią wręcz. E, I e, taki mam cel w życiu. Chciałbym zmienić, doprowadzić do zmiany systemu edukacji, ale oczywiście mogę zrobić to tylko i wyłącznie we współpracy z rodzicami. Aha, i z nauczycielami. Czyli słuchajcie, Związek Rodzicielstwa Polskiego powinien mieć ścisłą współpracę z nauczycielami, z tymi, którzy chcą współpracować z rodzicami i chcą naprawdę widzieć efekty pracy swoich uczniów, którzy przychodzą do szkoły nie po to, żeby odbębnić lata do emerytury i wypić pięć kaw na przerwie, na przerwach, tylko po to, żeby uczyć dzieci, którzy swoje przerwy poświęcają na to, żeby rozmawiać z dziećmi, na przykład, nie wiem, robić dodatkowe zajęcia. No, no słuchajcie, są tacy nauczyciele. Na szczęście oni są, bo gdyby nie to, gdyby nie ta, te pięć, dwadzieścia czy dwadzieścia procent niech będzie pasjonatów, takich, którzy naprawdę chcą, chcą coś dzieciom przekazać, to już byłoby pozamiatane. I słuchajcie, pełna współpraca z uczelniami wyższymi. Bo ja czytam, co się dzieje, rozmawiałem ze swoimi znajomymi, którzy gdzieś tam też teraz już, już nie mam z nimi kontaktu, ale kiedyś, którzy wykładają na, na uniwersytetach czy tam na Politechnice i oni mówią, że po prostu są przerażeni poziomem młodzieży, który przychodzi na studia. Są przerażeni po prostu. No, w zasadzie oni zaczynają, muszą uczyć ich od, od początku rzeczy, z którymi przekazywać im wiedzę, którą oni powinni mieć ze sobą po szkole średniej. Niestety nie mają. Więc słuchajcie, tylko współpraca rodziców, nauczycieli, prawdziwych nauczycieli i e, e, nauczycieli akademickich, no i oczywiście wsparcie rządu, no to, to jest nieuniknione, bo, bo, bo to jest przecież potrzebne, ale pełna współpraca może doprowadzić do tego, że zbudujemy kraj naszych marzeń, a nasze dzieci nie będą uciekały za granicę na zmywaki, tylko będą pracowały tutaj i zarabiały tutaj i nauczyciele też będą zarabiali, bo yy, powiedziałem, jestem za tym, żeby na, dobry nauczyciel zarabiał dziesięć tysięcy na rękę i nie korepetycjami yy, dodatkowymi, tylko po prostu, żeby zarabiał tyle w szkole. A reszta won, po prostu won, out.
Ci, którzy, yy, którym się to nie podoba, niech sami zrezygnują. Tych, którzy chcą zostać, żeby się doczołgać do emerytury, trzeba pozwalniać. Zrobić im pomostówki po prostu jakieś takie z takimi etatami, jak mają, bo, bo trudno człowieka po dwudziestu trzydziestu latach pracy zostawić bez środków do życia. Ale po prostu albo niech się przy-, przekwalifikują, yy, nie wiem, pozakładają biznesy swoje jakieś, jeżeli do, do czegokolwiek się zdają. W szkole są niepotrzebni, bo tylko psują. I myślę, że większość nauczycieli, tych, którzy naprawdę są nauczycielami z powołania, yy, przyzna mi rację. Dziękuję, do usłyszenia. Myślę, że za trzy cztery dni, yy, pojawi się naj-, następny film na ten temat, który będzie bardziej racjonalny, a mniej emocjonalny. Do usłyszenia.